Halo, halo, witam was. Podejście agresywne w czterech. Oj tak, tak. Podejście <laughs> przez lądowisko na podejściu agresywnym, tak dla przypomnienia. Hostem jest generalnie koleś, co ma pięćdziesiąty poziom. Ten chyba Albion to ma szósty, ten Lace to ma sześćdziesiąty szósty. Mamy tutaj bardzo ciekawą zabawę, no tylko zależy, czy oni się zgodzą za piętnaście procent, bo to nigdy nie wiadomo, czy się zgodzą, czy się nie zgodzą. To jeszcze do tego wszystkiego powinno być jeszcze salon Paleto. Wiecie, tak dla urozmaicenia rozgrywki, salon w Paleto. Salon Paleto brzmi źle, brzmi tragicznie, co to trzeba podkreślić. Co to jest w ogóle, jak lądowisko? Jak można wchodzić na lądowisko na podejściu agresywnym? Dał, dał dwadzieścia procent. Zgodził się. O, mamy Robin Hooda. Daje wszystkim dwadzieścia albo nie. Robin Hood wytargował wszystkim pieniądze. Proszę, mamy dwadzieścia procent. Okradanie pana hosta wchodzi na wyższy poziom. Generalnie to są dzieła sztuki. To, to jest bardzo prosty temat. W zasadzie można by to nawet ugrać na hakerze trzyprocentowym. Tyle osób to nawet bym się nie zastanawiał. Ale to wejście na lądowisko? Podejście agresywne z lądowiskiem? W ogóle tak się da? Ja nawet nie wiedziałem, że się tak da. Ale czaszka, co jest ważne, to jest podejście z czachą. I z tego co widzę po łupie, coś musiał wziąć. Generalnie są pięć, pięć, dziewięć. Albo dziesięć, no. Co tutaj jest właśnie w tych pięciu procentach brakujących. Ale jest salon w Paleto. Są au- jest auto. I bronie są. Gdzie on w ogóle idzie? Tutaj wchodzi. Dobra, jedź tam. Panie hoście, zapraszamy. Ja może ci ustawię waypoint, bo może nie wiedzieć, gdzie to w ogóle jest. A nie, przecież się dało, no tak. Dobra, już mi się przypomniało. Jasne, że się dało. A jedna osoba już to miała kiedyś. Dobra, no to pan host teraz będzie zmierzał w kierunku tego wszystkiego. Chciałbym powiedzieć, że podejście agresywne z wejściem na dach brzmi naprawdę interesująco. Co? Gracz wyszedł. No nie. Ty, to jest naprawdę dobre. Jedziemy już te pięć, nie wiem, minut do tego Paleto. Tego Paleto. I nagle se, kurde, koleś wychodzi. Tak się dogadał, ten szósty level. Może wywaliło mu neta, nie wiadomo w sumie. Zaczekamy na zapros z powrotem. Ale tak tam się dogadali, żeby dwadzieścia procent było dla każdego, a tu nagle pyk. A, no proszę, trafiliśmy sobie na podejście bez tablicy. Tajemniczy napad trafił. Zobaczmy w takim razie, co to za tajemniczy napad. Kto wie, bo tutaj możemy kraść. Albo czym w ogóle? O, to też jest fajne. Proszę, podejście sprytne. Grupa seks. Co znaczy grupa seks? To znaczy, że powinno się udać. Zobaczymy, czy się uda. No i dobra, w takim razie skakujemy do wozu. Zapraszamy randomu. Pum, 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 pum. Wchodzimy do środka. No tutaj idzie się, już, już się nie śpieszy. Zobaczmy w takim razie, co tu się będzie w ogóle działo. Proszę nie otwierać tych drzwi. Proszę je zamykać. Zamknijcie te drzwi. My jesteśmy tylko grupą Zexa, nie kurde. No. No. Proszę to zamykać.
No, ile razy mam mówić? Przestań otwierać te drzwi. No już myślałem. Aha, te levele też są dobre. pięćdziesiąty czwarty i sześćdziesiąty dziewiąty. No to mamy wysoki poziom na tym napadzie będzie. Co prawda level wiele nie mówi aż tak bardzo o graczu, bo to zawsze ktoś może być po prostu na drugim koncie czy coś. Ale trzeba jedno przyznać. Przynajmniej kupił salon w mieście, więc dozbierał te tam czterysta tysięcy na salon. No i cóż, także zmierzamy w stronę kasyna. Zobaczmy w takim razie w skarbcu, jak tutaj będzie sytuacja sobie wyglądała. Co znajdziemy? Bardzo mnie to interesuje. Jak widać tutaj nawet ta postać też się zastanawia chwilę. Co my tutaj będziemy mieli? Oraz ten mój tutaj obok koleś też się drapie po głowie. Co tam schowane jest? A co może być? Nikt tego nie wie w zasadzie, co tam jest schowane. Za samym panem hostem pewno. Albo mu też jak się wyświetliła tablica. No to nie wiadomo. Dobra. Chodzimy sobie na dół. Mamy rozłam. Winda czy schody? Tam ty tak stoi. Co tam palcem pokazujesz? <laughs> Czemu on idzie do góry? Panie hoście, czemu pan idzie do góry? On tam wyszedł w ogóle. No. Ja pierdzielę, to jest, mówię wam. Nie udało nam się dojść do skarbca. Nie no, no to fajnie, fajnie, o tak powiem. Pan host poszedł nie w tą stronę, co trzeba. I w sumie tyle, no co można więcej powiedzieć. Poszedł tam, gdzie nie trzeba. Może nie zna tego kasyna jeszcze na tyle dobrze, że nie wie, gdzie trzeba iść. Tak jak tam mówiłem, oni mają po pięćdziesięciu levelach, to jest to całkiem możliwe, że nie znają. Ale, bo bądźmy sobie szczerzy, no kurde, przecież widział, gdzie ja schodzę. Widział, gdzie, w którym kierunku właśnie idę. To w czym był problem? Panie hoście, w czym był problem? Przecież widziałeś, jak szedłem. Szedłem na dół, nie do góry. Zawsze mnie, kurde, zastanawia, gdy dołączam na takie napady, który raz ci ludzie mogą potencjalnie tutaj być. Bo jeżeli mam powiedzieć szczerze o sobie, to nawet nie wiem, jaka to jest liczba. Ale jest to naprawdę bardzo duża liczba. Znam to miejsce naprawdę bardzo dobrze. Tak szczerze mógłbym powiedzieć, bardzo dobrze znam to miejsce. Chociaż nie przyznam, że tak cały czas mnie, nigdy mi się to nie nudzi. Tak się, tak się dobrze gra, kurde, to, że to się nie nudzi. Dobra, zobaczmy, co teraz zrobią. Chodźcie, idzie się na dół. Bardzo dobrze, poszli na dół. Nie no, bo to jest trochę zepsuta elita, dla każdego sto tysięcy by było dodatkowe. A zwłaszcza, że mają też niskie poziomy, no to dla nich na pewno te sto tysięcy ma bardzo dużą wartość. Chodźcie, chodźcie, idziemy. To może mieć w środku, no albo gotówkę, albo no, co jeszcze mógłby tam mieć? Wiadomo. Dobra, udało nam się otworzyć. On tam bierze tym paluszkiem, pokazuje. Dobra, ja tutaj przejdę sobie ten kawałeczek. Idźcie, idźcie tam do przodu, przed siebie, przed siebie. Bardzo dobrze. Ja będę tuż za wami. Dobra, idealnie. No i teraz sobie tutaj poczekam już, bo to oni mnie przeniosą po prostu na sam koniec. Nie muszę zasuwać cały kawałek. Wiecie, kasyno tak jest już dobrze naprawione, że naprawdę nawet tutaj żadnych glitchy już praktycznie nie ma takich. Mówię, parę tylko takich zostało glitchy. Wszystko tutaj jest dobrze już wtedy dobrze zrobione. Obrazy, obrazy chyba. Tak, obrazy. Dobra, ja otworzę tutaj. Dobra, chyba tam koleś nie wie, co ze sobą zrobić.
Nie wiem, może podnieść? Nie może podnieść? No coś obrazy widzę, że się zbugowały, bo teraz jest przy tamtym, patrzcie, i ten ze środka zniknął. Coś musi... No to widzę, że się coś zbugowało. Widzę w takim razie tutaj problem. Ja podniosę za ciebie to. Spokojnie, ty idź sobie na A, ja to podniosę. Spokojnie, tam randomie, nie martw się, my to so- ja to sobie poradzę. A ja też ścinam jeszcze inny obraz, patrzcie. A nie, jednak nie, jednak nie ścinam. Jednak jest wszystko dobrze. Myślałem, że jeszcze inny obrazek ścinam. Jest okej, w każdym razie. No to ja tam wracam. No chyba host walczy z F, albo nie wiem, otworzył to w ogóle? Takie pytanie jest moje. Ty walczysz z y, tym F? Tak, host walczy z F. Więc jak coś dla przypomnienia, to jest tylko jeden odcisk. Tak wiecie, żeby nie było. Mamy do zrobienia tylko jeden odcisk, a są cztery możliwe. Więc chyba ma problem, nie może już nic podnieść. Znaczy ja to podniosę, ja zdążę podnieść, ale niepokojące jest to, że pan host... A już się przedostał? Nie, chyba jeszcze się nie przedostał. Że pan host właśnie nie ma, <laughs> nie umie otworzyć tego F. Generalnie to jest bardzo duży problem. Dlaczego to jest bardzo duży problem? Bo nie zrobił żadnych dostaw Duggana, a to znaczy tylko jedno. To znaczy, że potencjalnie nie ma szans wyjścia na agresywnie, jeżeli on tego nie otworzy. On to musiałby skończyć, no najlepiej teraz, w tym momencie, bo inaczej już tego nie podniesiemy. Ja powiem tak, panie hoście, dostaje pan zaproszenie na lekcję do hakowania. Jest pan, no jakby to powiedzieć, niezbyt dobrze douczony tutaj. No my z tym tutaj Jasko, no miał buga, no to akurat nie ma co mówić, jeżeli chodzi o obraz. Wiecie, nawet się jeszcze trafiło podejście z trzema bramkami tylko, co też chcę podkreślić, bo miał środek otwarty cały. Krypton, nie wiem, niech będzie, że, że chyba alarm albo przypał to może znaczyć. Nie wiem, co to znaczy krypton. Cóż, no mamy przyps, naprawdę jest tutaj. Host zasnął przy tym czytniku, nie umie tego otworzyć. On siedzi chyba przy tym serio, dwie minuty siedział i on tego nie dał rady otworzyć. Weźcie mi powiedzcie, będąc tym gościem tutaj obok, jak byście wy się, się kurde czuli? Co prawda on też pewno to jest, nie wiem, pierwszy raz, może, nie wiem, drugi. Widzi coś taką, taką sytuację i nie wie, o co chodzi. Zresztą nie wiem naprawdę, co, co się stało, panie hoście. Nawet znalezienie tej grafiki na Google by ci, by to ci ułatwiło sprawę. Byś pisał, nie wiem, Casino Heist, hack, solution czy coś takiego, już byś miał odpowiedź. O, padł. O, host padł, w końcu dał radę. Generalnie powiem tak, otwierając to i przechodząc dalej, potencjalnie nie przejdziemy już dalej. Ale dobra, niech będzie. Idziemy, pokazuję tym palcem. Chodźcie, chodźcie. Pan host w tym napadzie nie zrobił nic. Ten Japson za mną, no próbował coś zrobić, ale no mu się zbugowało. Bo widzieliście, chciał podnieść obraz, ale miał zbugowany. No cóż, no, no nie jego wina to jest akurat. No cóż, no zobaczymy, czy w ogóle da nam się wyjść jeszcze z tego napadu, bo teraz mamy właśnie tę najciekawszą akcję. Czy my w ogóle stąd wyjdziemy? Bo teraz trzeba mu... O już, mamy za tak restart, no bo tracił życie. A czy w ogóle uda się stąd wyjść? Bo to jest teraz pytanie, które nie jest do końca jasne. Czy uda się, czy się nie uda? Właśnie nie wiadomo. No dobra, no ja daję tak czy siak, jak już to restart, żeby to powtórzyć, ale nie, mo- nie, o, nie mogę kliknąć.
Nie chce się kliknąć. No i, i, i co tak? Teraz się zawiesiło? Nie wiem, o co tutaj chodzi na tym napadzie. Czemu to teraz stoi? I wywaliło gościa. Nie ma tego teraz. Jakie lagi są? O co tu chodzi? Nie wiem, o co tu chodzi, chcę powiedzieć. Nie mam absolutnie pojęcia. Jeżeli to się powtórzy w tym momencie i nie wywali napadu, no to spróbujemy to przejść dalej. Jak wywali, no to cóż. No wygląda na to, że idziemy dalej, ale no zaraz może wystąpić, że, że wywaliło gościa i jest koniec. I tak, no nie ma tego gościa. A na hosta wyrzuciło. Uff, powiem wam tak, nie wiem, o co tutaj chodzi w tych napadach, ale zostawię to tak, jak jest. Nawet z tą pierwszą częścią, co tam była, ja to zostawię. Napady z randomami nie zawsze muszą się skończyć, jak widać nawet grupę Z X da radę zepsuć, ale chyba tutaj bardziej lagami chyba się ona popsuła, bo go wywaliło zwyczajnie. Także no cóż, to by było w takim razie na tyle. Do następnego, cześć!